Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj gramy znowu rankedy z moim duo. I no dobra, już pompę. Tutaj, tutaj jakiś typ są. Pewnie laga znowu. Dobra. Chodź. Dobra, czekam na nich. Dobra, już mam pompę lepszą. No, leczę się. Tam dalej coś są typy, ale... Dobra, no nie, pompka tu. Kurde, dobra. Idę otworzyć skrzynkę kolejną. Idę szybko. Tutaj, tutaj, dobra. O, dobra, nam się biją. Tutaj. No co, to? No co jest? Dobra, walę do niego. No nie, to jest free kill. To jest free kill. No nie. No nie. Oj. Dobra, lecę tutaj. Mam nadzieję, że tu jakiś typek nie będzie kampił. Tutaj, dobra, tu lecę. O, karabinek mam, dobra. O nie, wiedziałem, że tu będzie jakiś typ kampił. O, a jednak nie, to biją się tylko. O, mogę go trafić? Nie, dobra, nie. No dobra, idę stąd. Dobra. Idę stąd. On pozbieram sobie trochę maców. Nie. Dobra, do mnie ty. Dobra. Mm. Co to jest? To jest pom- Nie, karabin. Dobra. Jest to pompka jakaś? Nie. To lecę tam. Mm, o, skrzynkę widziałem. Dobra. Dobra. Nie, no nie, jakiś tutaj jetpackowiec. Mm. Impulsy. Dobra. E, sorry, że tak mówię co chwilę dobra, ale no.
O, Jack Jack. Nowy skinek w ogóle dzisiaj wleciał to. Mój duo też go ma. I to.
Treat me like white tea.
Mida, bo to sztucer, dobra. A nie, to jest... No to sztucer. Idę. Mm, dobra, wezmę. Kurde, ale ammo do niego nie mam. Mm. No, pozbieram sobie trochę drewna. Klemaców trzeba pozbierać trochę. Mm. Nie ma typów żadnych. Kurde, musimy flagi zacząć robić. Mm. O! Gdzie typa? Mm. No, dojeżdżam go. Nie wiem, co ja zrobiłem. Dobra. Dobra. O nie, dobra, uciekam stąd. Nikt nie przyszedł. Uciekam stąd.
Hi.
Nie, no dobra, co ja robię? O nie, no. Serio? Nie.
Ale co tutaj pewnie pompa jakaś będzie. Nie. O, jest pompa, dobra. A nie chciałem dwóch wziąć. Już tą tą jedną. Dlatego opotki sobie wezmę, miga. Weź ten jetpack wyrwij. Wyrzuć, boż. Po co, po co mi on? Mm, no o, snajperka, idę po snajperkę. To jest w ogóle niezlutowane, dziwne. Nie wiem, chyba tu nikt nie był. No i to było na koniec. To napiszcie, czy wam się podobało. I wpadajcie na Twitch. Bye.